W nocy 23 czerwca 2022 roku dwóch złodziei próbowało ukraść samochód BMW X3. W ciągu kilkudziesięciu sekund i bez większych problemów udało im się otworzyć samochód, a następnie uruchomić silnik. Cała akcja przebiegała pomyślnie do momentu, dopóki okazało się, że w aucie jest zainstalowana blokada CANLOCK od ZabezpieczAuto.pl. Pomimo otwarcia drzwi i uruchomienia silnika, złodziejom nie udało się odjechać. Blokada CANLOCK zablokowała możliwość odjazdu. Przy próbie wrzucenia biegu auto zgasło. Gdyby nie to, złodzieje cieszyliby się nowym łupem. Kradzież odbyła się przy użyciu popularnej metody na walizkę. Polega ona na wzmocnieniu sygnału z kluczyka za pomocą specjalnego urządzenia, dzięki któremu można otworzyć samochód i uruchomić silnik. To popularna metoda, przez którą możesz stracić auto nawet w 30 sekund. Kolejne potwierdzenie skuteczności cyfrowej blokady CANLOCK. Nie daj się okraść. Już dziś zadzwoń i zamów zabezpieczenie do swojego auta.
ZabezpieczAuto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.